Zdecydowanie jeden z moich ulubionych zabiegów. Daje świetne efekty i najczęściej o niego pytacie. Ale od początku. W zeszłym tygodniu wybrałam się do MDA Clinic, bo to właśnie tutaj postanowiłam wykonać mezoterapię mikroigłową. Zabieg, który genialnie pobudza procesy regeneracyjne skóry, ale nie tylko. A jeśli parametry zostaną dobrze dobrane, będzie zastosowana odpowiednia technika i połączymy nakłuwanie ze świetnym preparatem, to szybko zobaczymy super efekty. Zabieg rozpoczynamy od przygotowania skóry. Wykonywany jest pełny demakijaż. Następnie należy skórę dobrze zdezynfekować. No i rozpoczynamy mikronakłuwanie, jak widzicie, metodą stemplową, a następnie na skórę aplikowany jest odpowiednio dobrany preparat. Pewnie zapytacie, czy boli. Kwestia bardzo indywidualna, ale też uzależniona od długości mikronakłuć i obszaru, na którym wykonywany jest zabieg. Mezoterapię mikroigłową warto wykonać w serii zabiegów, ale uwierzcie mi, że już po kilku dniach widać naprawdę fajne efekty. Tak, wiem, moja skóra jest dosyć czerwona, ponieważ został wywołany kontrolowany stan zapalny. Ale takie zaczerwienienie bardzo szybko znika. W moim przypadku już 30 minut po zabiegu skóra wyglądała właśnie tak, a z każdą godziną było coraz lepiej. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy i Ty wykonujesz ten zabieg u siebie.